Cześć guru! Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Wielkie gratulacje dla Bitcoina. Wszystko idzie w górę. Wszystko. Ogromne zyski. Gratulacje. Subskrybujcie, lajkujcie i włączcie powiadomienia. Omówimy wykresy Bitcoina, Ethereum, Tesli, Nvidia i innych. Były prośby o Uniswap, więc przejrzę je wszystkie. Był też panel z Bybit i Marcel Crypto. Możecie to zobaczyć na moim X. Sprawdźcie to. Świetna rozmowa. Przejdźmy do analizy Bitcoina. I wielkie gratulacje dla wszystkich. Zasłużyliście na to. Przechodzimy do technikaliów. Moje konto mega wzrost. siedemset piętnaście w tydzień z sześćset sześćdziesiąt jeden, czyli czterysta pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć tysięcy w tym tygodniu. Pięknie. W miesiąc z pięćset, więc dwieście piętnaście plus dwieście dwadzieścia pięć tysięcy w miesiąc. Bardzo miło. Widać, jak mój Bitcoin rośnie. Jeśli kupowałeś ze mną bitcoiny w kwietniu dziewiątego, braliśmy po siedemdziesiąt cztery ka. Teraz mamy prawie sto ka. Opłata za finansowanie wreszcie jest na plusie. Handel bitcoinem. sto pięć tysięcy dolarów zysku. Wielkie gratulacje. Kto widział, jak otwieram tę pozycję? Kto handlował razem ze mną? Podobnie z Ethereum, prawie dwa tysiące dolarów tam, gdzie sprzedaliśmy. Potem, gdy kupowałem, udało nam się zejść nawet do tysiąca czterystu. Pamiętacie, jak kupowaliśmy te mega dołki strachu? A teraz jesteśmy na poziomie tysiąc dziewięćset. Wielkie gratulacje dla Was. Zobaczmy, co dzieje się na reszcie rynku. To nie tylko krypto. Wszystko idzie w górę. Wszystkie coiny rosną. Spójrzcie na to. Wszystko na zielono. Ethereum w górę o osiem procent. World w górę o siedem procent. Uni w górę o siedem procent. Doge sześć procent. Solana cztery procent. Sol trzy procent całego rynku. Nvidia wzrosła o trzy procent, jeden przecinek cztery procent. Kupowaliśmy Nvidię po dziewięćdziesiąt pięć dolarów. Nike braliśmy po pięćdziesiąt pięć, teraz dwa procent w górę i dwa procent przed otwarciem. Bitcoin w górę o dwa procent, próbuje dobić do stu K. M C R T, Tesla w górę o jeden przecinek trzy procent. Rynek pompuje, co jest piękne, co jest... To może być świetna wiadomość, panika zmienia się w strach. W ujęciu tygodniowym wykresy rosną w wyraźnym trendzie. Czwarta, piąta fala zwykle mniejsza niż drugi, trzeci impuls. Zazwyczaj jest mniejsza niż drugi, trzeci impuls. sto osiem tysięcy to możliwy cel, ale będziemy go monitorować. Wolumen spada, ale stochastik mocno rośnie. Squeeze Mob staje się zielony. CryptoGuruBot dał sygnał kupna na dwadzieścia. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na poziomie dwudziestu. Rośnie, przyjrzyjmy się bliżej. Wskaźnik Bitcoina dał sygnał kupna dwa tygodnie temu i to był trafny sygnał, ten wskaźnik. To bardzo dobry wskaźnik, jeśli obserwowałeś. Bitcoin przebija się i pokonuje ten opór. Właściwie jesteśmy teraz na linii oporu. Zobaczmy, czy zdoła się przebić. Nadal widzę flagę byka, kubek z uchem i odwróconą gir. Potężne formacje bycze tutaj. Odwrócona głowa i ramiona, ogromny byk. Jeśli to się sprawdzi, wow. Jeśli ten układ głowy i ramion na Bitcoinie się sprawdzi, cel byłby, cel byłby szalony.
To kolejny mega wzór dla bitcoina. Cel wyniósłby sto dwadzieścia cztery tysiące, gdyby ten wzorzec bitcoina się sprawdził. Potem mieliśmy inny kubek z uchwytem, który pokazywałem już kilka razy. Kubek z uchwytem, ale muszę omówić wiele z nich. Idźmy szybko. Bitcoin, gdzie otworzyłbym pozycję, jeśli jeszcze nie masz. Ta aktywowała się kilka dni temu. Gratulacje wszystkim, którzy weszli. Wziąłbym stąd dziewięćdziesiąt pięć, ciasny stop loss, więc ryzykuję. Ryzykując sześćset pięćdziesiąt siedem, biorę do sto dwudziestu czterech, ryzykując sześćset. sześćset pięćdziesiąt siedem, by zarobić dwadzieścia osiem dwieście siedemdziesiąt dwa dolary. Gdzie zaryzykujesz sześćset pięćdziesiąt, by zarobić dwadzieścia osiem tysięcy? Dźwignia dziesięć iks, dwieście osiemdziesiąt tysięcy, sto iks, dwa przecinek osiem miliona dolarów. Taką pozycję otworzyłbym na Bitcoinie przy małym cofnięciu do wsparcia. Ustawiłbym tu dziewięćdziesiąt sześć, stop loss dziewięćdziesiąt pięć, ryzykując dziewięćset, by zarobić dwadzieścia osiem tysięcy. Bez dźwigni na Bitcoina. Dobra, teraz szybko. Przejdę na wykres tygodniowy i szybko omówię wiele rzeczy. Dobra, od piątej fali do impulsu. To będzie ta duża. B N B, od razu widać flagę byczą. Widzicie flagę byczą? Jeśli widzicie to, co ja, to flaga bycza. Flaga bycza. Duże wsparcie będzie na poziomie sześćset. Nie, pięćset dziewięć. Postarajcie się złapać. B N B też wygląda na gotowy do ruchu. Meta cofa się nieco. Wciąż nad trendem wzrostowym. Nadal mocna. Teraz Tesla. Wybicie, powrót, test dwieście czternaście i odbicie. Przejdźmy do złota. Google. Złoto właśnie osiągnęło nowy rekord. Patrz, już osiągnąłem mój cel. Przekroczyłem mój cel. Google tworzy klin wzrostowy i odbija się od niego. Cel to sto dwadzieścia cztery. Ethereum tysiąc osiemset. Mamy transakcję na Ethereum prawie dwa tysiące, zbliża się do oporu. Wygląda na formację D N A, mocno wyprzedane na oscylatorze. Ethereum wygląda dobrze, gotowe do wzrostów. World. World pompuje pięknie, też formacja D N A. Cel klina zniżkującego aktywny, plus formacja D N A, co cieszy. Uniswap też ma mocne dno, schodzi do długoterminowego wsparcia. Spójrz, to wsparcie sięga aż dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oscylator wyprzedany odbija się mocno. Mieliśmy to wszystko, co jest świetne. Wszystkie linki dołącz do nas na Telegramie. siedemset osiemdziesiąt osób online dyskutuje. Powiedziałem, gratulacje wszystkim, podzielcie się zyskami. Gratulacje wszystkim, podzielcie się zyskami. I mamy wielu ludzi. Ci goście robią mega zyski. Wszyscy na czacie guru gratulacje. Mamy dwieście trzydzieści cztery procent, siedemset procent, U M, dwieście trzydzieści dwa procent.
Znowu, wszyscy pompują. Um, dwa siedem. Spójrz na te zyski tylko z dzisiaj. To komentarze tylko z dzisiejszego dnia. Mówiłem, że zrobisz mega zyski od dołka. Dołącz do rozmowy z nimi. Jest was tam siedemset. Rozmawiałem też um z Bybitem. Świetnie nam się gadało. Możesz do nas dołączyć. Wejdź na mój X, zobaczysz tam. Na X mam sto dziewięć tysięcy fanów. Gadałem z Bybitem o Bitcoinie. Fajna rozmowa była. Polecam sprawdzić. Mówiłem, żeby kupować Bitcoin w kwietniu. Mówiłem, że kupuję Bitcoina. Bitcoin, Ethereum, Tesla, Nvidia, Google, Uni, altcoiny, D C A w dół. To jest dzisiaj mega zyski. Kiedy pisałem o kupnie Bitcoina, sześćdziesiąt jeden tysięcy z Was zobaczyło to siódmego kwietnia przy siedemdziesiąt cztery K, a teraz boom, jesteśmy prawie na sto K, co jest piękne. Gratulacje. Obejrzyj ten film, to bardzo mądry chłopak. Bitcoin handluje na wysokich obrotach. Kto kupił ze mną bitcoiny? Zobaczmy. Fajnie, dużo osób. Świetnie. Gratulacje wszystkim. Dołącz do naszych rozmów. Wszystkie linki są poniżej pod filmem. Zejdź na dół. Bybit sześćdziesiąt K bonus, główna giełda, iTrade, Wix. dwieście dolarów bonusu za rejestrację.
U S A, U K, Australia, bonus i james crypto guru kropka com, kursy i Telegram. Wielkie gratulacje dla Was wszystkich. Zasługujecie na to, jeśli byliście. Miesiąc temu było dużo strachu. Kupiliśmy w tym strachu, zrobiliśmy duże zyski. Pamiętaj, myśl tylko o tym, co chcesz, żeby się stało. Gdy myślisz o tym, czego nie chcesz, stop. Myśl tylko o tym, co chcesz, żeby się wydarzyło. Manifestuj swoje życie. Wyobraź sobie dokładnie życie, jakiego pragniesz. Od teraz przestań. Po prostu twórz życie, jakiego pragniesz. Myśl o tym, czego chcesz. Spraw, by się stało. Próbuj każdego dnia. Kocham Was wszystkich. Miłego dnia. Wielkie gratulacje za zyski. Zobaczmy, co dzieje się na giełdzie. Myślę, że Tesla i Nvidia będą mocno rosły. Kocham Was wszystkich. Miłego dnia i do zobaczenia jutro.